Bardzo potrzebne porozumienie i cieszę się, że dochodzi do skutku. Prace nad nim, rozumiem, trwały wiele lat i czy w tym czasie odbyły się konsultacje społeczne dotyczące tego kształtu tego porozumienia? Jeżeli tak, to gdzie możemy poznać wnioski z tych konsultacji? Jeżeli nie, to dlaczego nie? I drugie pytanie odnośnie składu liczbowego komisji i osobowego. Jaki przewidują Państwo skład liczbowy komisji i czy przewidujecie Państwo udział strony społecznej jako stałych członków tej komisji? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przy tej procedurze porozumienia międzynarodowego konsultacji społecznych obowiązkowych nie ma. Zresztą też trudno sobie zadać pytanie, na którym etapie tych wieloletnich rozmów one by miały być prowadzone. I też zakres regulacji wynika z konwencji, więc w dużej mierze tak naprawdę chodziło o określenie już precyzyjnych zakresów, natomiast nie były kontrowersyjne tematy tej umowy, one wynikają z konwencji bezpośrednio. No i też jak widzimy, to są przede wszystkim elementy współpracy międzyrządowej dotyczące z kolei naszych wymogów dyrektywy, więc nie bardzo widzę jakieś obszary, które by mogły być konsultowane, bo tu nie ma wykazu inwestycji, nie mamy tutaj żadnych innych elementów związanych z tym czynnikiem społecznym, więc absolutnie nie jest to w żaden sposób ingerowanie strony społecznej, ignorowanie. Natomiast no nie ma takich elementów, które by mogły podlegać negocjacjom, konsultacjom czy jakiejś uznaniowości w tym. Jeżeli chodzi o tą konkretną komisję, tutaj widzę, ona budzi dużo zainteresowań i jeszcze nie mamy konkretów co do osób. Wiemy, że po stronie białoruskiej to będzie pan wiceminister Chmiel odpowiedzialny za gospodarkę wodną po tamtej stronie. U nas jeszcze takiej decyzji nie podjęliśmy. Oczywiście no, według administracji będą to osoby od nas z wnętrza, prawdopodobnie dyrektorzy czy odpowiednicy w zależności od wzajemnych uzgodnień. Natomiast nie będziemy żadnych konkursów ogłaszać, procedury przeprowadzać, tak samo jak w przypadku każdego innego państwa i innych komisji, które na wodach granicznych w każdym państwie funkcjonują.